Tata S M S napisał.
A stary, pamiętasz Dasta?
<laughs> Co było?
Dasta, stary.
No.
Dwójka, kurwa. Nie jedynka, dwójka. Stary, co było życie? Nie nagrywaj mnie, ty nie.
Nie.
Nie, a co to kurwa je? No widzisz, kurwa, widzisz? A ja opowiem ci dalej.
Nie wiem, że nie chuja.
Dalej ci opowiem, patrz.
Ja tu nie widzę.
Dasz dwójka, kurwa. Ja że stoję na bez tą A W P, no nie? I kurwa ta szczerba mi tak lata po całej tej mapie, to nie, bo chyba aim mi się włączy. Ale dobra, ja tam celuję, tak idealnie jest ta głowa, no nie? Ja tak skanuję sobie tak obok tej skrzyneczki, tak, tego, tędy, tędy. Skanuję tak do zjebów bardziej, bo nie wiedziałem, czy tam są, bo W H mi wyłączyło się. No to dobra, no to bez W H, no to też mogę pojechać, no nie? No to dobra, to skanuję, jeb ta szczelba, jeb ta szczelba, jeb ta szczelba. Nikogo kurwa nie zabiłem. To ty się nie śmiej, kurwa.
No to znowu wypierdalaj.
A opowiedz jeszcze?
A suka tempa już kampi, już kurwa kampi. Już się kurwa siedzi, widzisz? Widzisz? To ona ze szczerbą tam kurwa się
A powiedz nam się na trajnie na kurwa głowy.
Na trajnie kurwa?
Tam pociągi. Te pociągi.
A, bo widzisz, pociągi mi kurwa ostatnio zjewają całkiem. Ja sobie tak stoję, a tu nie kurwa, ti ti. Tu, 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 tu. Jeb kurwa, nie ma pociąga. To czy ty coś od trajnie kurwa?
A na kurwa głowy czy tam na W H?
Ach, ja nie gram na trajnie kurwa.
Ja nie, jebany odpalenie jest.
Kurwa, trajnie.
Pożegnaj się jeszcze z widzami na YouTubie.
YouTube, bye bye.
<laughs>